W tym roku po raz pierwszy zmieniliśmy formułę. Do tej pory odwiedzaliśmy wybrane w subregionach Mazowsza domy dziecka. W tym roku postawiliśmy na współpracę z Bankami Żywności, z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci, które to wytypowało rodziny, które znajdują się w trudniejszej sytuacji i dla których ta forma wsparcia byłaby no, szczególnie istotna. No, tak się składa, że święta to okres rodzinny, gdzie dla nikogo nie powinno zabraknąć, a szczególnie dla dziecka prezentu, dobrego słowa. I ten uśmiech na, słowo, na, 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 na twarzach dzieci jest dla nas najlepszą nagrodą.
Dziś spotkaliśmy się z dziećmi z terenu gmin Olszewo-Borki i Rzekuń. Paczki przygotowali dla nich pracownicy Urzędu Marszałkowskiego. Paczki były bardzo bogate, w niektórych paczkach były piłki, były słodycze, były maskotki. Także myślę, że po raz kolejny sprawiliśmy naszym dzieciom radość i uśmiech, żeby im towarzyszył podczas, przed tymi świętami Bożego Narodzenia.
A ile to było rodzin? Dzieci.
Dzieci do paczek kwalifikowały ośrodki pomocy społecznej w Rzekuniu i w Olszewie-Borkach. I na dzisiejszym spotkaniu było czterdzieści dzieciaków, które odebrały paczki. Tak jak Państwo zresztą widzieliście, uśmiech towarzyszył na dziecięcych twarzach.
Mhm. Wy pośredniczyliście w, w pomocy w znalezieniu tych, tych e, dzieci, e, które się kwalifikowały do, tego, do tych paczek, czy po prostu oni są waszymi e, wychowankami, podopiecznymi?
Nawiązaliśmy współpracę z ośrodkami pomocy społecznej, z którymi Towarzystwo Przyjaciół Dzieci na co dzień pracuje, ponieważ w Olszewie-Borkach mamy środowiskowe ognisko wychowawcze, ale nie były to dzieci z ogniska wychowawczego, bo już te dzieci otrzymały prezenty szóstego grudnia na spotkaniu opłatkowym, bo chcemy, żeby te paczki trafiły do najbardziej potrzebujących i żeby nie było tak, że jedno dziecko dostanie dwie, dwa prezenty, a, a inne zupełnie nie dostanie.
Mhm.
Także zwróciliśmy się o pomoc do po ośrodków pomocy społecznej.
Super. To ja dziękuję.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć właśnie, <laughs> jeszcze to wszystko mówiłam to samo.
Jeszcze?
Ja tylko chciałam jeszcze powiedzieć, że my w tym roku w ogóle jako Towarzystwo Przyjaciół Dzieci zorganizowaliśmy około pięciuset paczek świątecznych dzięki hojności sponsorów.
Mhm. Mhm.
I też chcę w tym miejscu podziękować, że pomimo trudnej sytuacji jest bardzo duże grono osób, które bardzo chętnie włącza się w tego rodzaju akcje i chce pomagać bezinteresownie innym. Także prezentów przygotowaliśmy dużo.